Praktyczne zastosowanie sztucznej inteligencji w codziennym funkcjonowaniu firmy to główny temat 24. Śniadania biznesowego. Wydarzenie spotkało się z dużym zainteresowaniem lokalnego biznesu, bo sztuczna inteligencja to zdaniem ekspertów narzędzie, które z impetem wkroczyło w codzienne życie i by nie zostać w tyle, warto szybko się z nią oswajać.
Sztuczna inteligencja już wkroczyła w nasze życie i zaczyna wkraczać coraz po prostu szerzej. Także to nie jest pytanie typu, czy będziemy używać sztucznej inteligencji, tylko jak będziemy jej używać, bo już jej używamy. Przede wszystkim trzeba zacząć korzystać, bo zastanawianie się nad tym, z czego korzystać, a może z tego, jakby zbyt długie zastanawianie się powoduje to, że zostajemy po prostu z tyłu.
Automatyzacja pisania dokumentów, tworzenie ofert, obsługa klienta, marketing czy sprzedaż, analiza rynku to obszary, w których sztuczna inteligencja ma szerokie zastosowanie. Dotyczy to także multimediów i generowaniu treści dla mediów społecznościowych. Dlatego, do czego zachęcali eksperci, warto zainwestować w szkolenia w tym obszarze.
Jest Krajowy Fundusz Szkoleniowy, jest Akademia HR, są programy regionalne, jest baza usług rozwojowych. Te wszystkie narzędzia są w zasięgu przedsiębiorców. My ze swojej strony bardzo wymiernie wspieramy przedsiębiorców w całym tym procesie pozyskiwania. On może wydawać się żmudny i czasami skomplikowany, ale zdecydowanie warto.
24. Śniadanie biznesowe odbyło się jak zawsze dzięki partnerom. Tym razem do ich grona dołączyły firmy Noble Prok, LED Life, Ekosan, Miejski Zakład Komunalny i restauracja Stalowe Noże. Organizator śniadania, prezydent miasta Lucjusz Nadbereżny podkreślił, że Stalowa Wola konsekwentnie dąży do tworzenia sprzyjających warunków dla rozwoju nowoczesnych technologii. Zaznaczył również, że tego typu spotkania są doskonałą okazją do wymiany doświadczeń oraz poszerzania wiedzy w obszarach istotnych dla lokalnego biznesu.
Są takie czasy, że sztuczna inteligencja nam pomaga, nie uciekniemy od tego, coraz bardziej się rozwija. Natomiast mimo wszystko te kontakty międzyludzkie są jednak najważniejsze, ale musimy pracować i tak jak z ludźmi, tak samo ze sztuczną inteligencją.
Wrażenia bardzo fajne. Bardzo dziękujemy za zaproszenie i za to, że mogliśmy być partnerem dzisiejszego śniadania, a także pokazać gościom, co oferujemy tak naprawdę. Mamy bardzo fajny hotel w Stalowej Woli. Nie wszyscy wiedzą i nie widzieli na żywo hotelu po przebudowie, po metamorfozie. Także myślę, że wielu osobom trochę otworzyliśmy oczy.
Śniadania biznesowe odbywają się w ramach społecznej odpowiedzialności w biznesie. Do tej pory w gronie partnerów znalazło się ponad 100 firm i instytucji okołobiznesowych, a wzięło w nich udział ponad 2000 przedsiębiorców.